Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pogadamy sobie o emoji, o tym, w jaki sposób one stały się aż tak bardzo ważną częścią tej naszej komunikacji internetowej. No i historia tak naprawdę sięga już zamierzchłych czasów, że tak powiem. Natomiast, no jak sami wiemy, to, że zaczęliśmy z nich tak często korzystać, to zawdzięczamy tak naprawdę smartfonizacji. Ale nie będę uprzedzał faktów, zapraszam Was serdecznie do materiału. Ciekawostka jest taka, że pierwsze próby używania minek w tekście datowane są jeszcze na XIX wiek. Wtedy taki zapis w postaci średnika przed nawiasem pojawił się w jednym z tekstów. No ale wtedy raczej jeszcze mało kto ogarniał, że coś takiego to nie jest jakiś błąd w druku. Natomiast pierwsze emotki w formie trzyczęściowych znaków użyto w latach 80. XX wieku. Wtedy już było wiadome, o co chodzi i co ta kombinacja oznacza, a miało to miejsce rzekomo na jednym z uniwersytetów, gdzie poważni naukowcy dla żartów rozpowszechnili trollerską plotkę o śmiercionośnej substancji w laboratorium. Po tym trollingu jeden z profesorów zaproponował oznaczanie żartów w komunikacji w obrębie wewnętrznej sieci ARPANET znakami dwukropek, myślnik, nawias, czyli właśnie przypominające wesołą minkę. A smutne wiadomości znakami, no, takimi samymi, tylko z minką smutną, czyli z nawiasem odwróconym w drugą stronę. I to się przyjęło. Oczywiście ta metodyka zaczęła się rozprzestrzeniać na inne kraje. Jedni zamiast dwukropka zaczęli stosować znak równości, inni wyrzucili nosek z buźki. Jak to z nowymi rzeczami bywa, te bardzo dynamicznie ewoluowały. Jest to zresztą ciekawe, że zależnie od kraju emotki znakowe wyglądają inaczej. W Polsce są dwuznakowe, natomiast w Japonii najczęściej zaczynają się od nawiasu, w którym to znajduje się kilka kolejnych znaków. No, co kraj, to obyczaj. Nie będziemy jednak dokładnie opisywać całej historii, bo ta jest bardzo długa. Warto jednak wiedzieć, że pierwsze próby stworzenia graficznych emotek pojawiały się już w latach 90. Chociażby Microsoft wprowadził je w pakiecie Office w ramach jednej z czcionek, więc już mogły pojawiać się jako wizualne buźki w drukowanych tekstach. No ale tych kolorowych doczekaliśmy się dopiero wraz z rozwojem pierwszych komunikatorów internetowych, takich jak Gadu Gadu. Ówczesne telefony komórkowe nie miały jeszcze aż tak dużej pamięci, by pomieścić te wszystkie kolorowe grafiki, tam więc wciąż korzystaliśmy z kombinacji znaków. Natomiast na Gadu kwestię emotek potraktowano z napracowankiem. Było ich kilkadziesiąt, w dodatku w pełni animowane, a czasem dodawano też nowe. Z racji, że wielu z nas dopiero uczyło się komunikacji w sieci, no to kończenie każdego zdania emotką to była norma. Do tej pory raczej nie wysyłaliśmy wiadomości w tak hurtowych ilościach każdego dnia. Nikt z nas nie wiedział też, jak dobrze określić nasze intencje i przede wszystkim humor. Maile wysłaliśmy, nie wiem, no raz na kilka dni, tak? No i właśnie, i stąd emotki w niemal każdym zdaniu były po prostu normą. Natomiast już w 2004 roku padł pomysł ze strony operatorów sieci komórkowych, w Europie i USA, na stworzenie swoich własnych zestawów emoji, czyli graficznych reprezentantów różnych stanów emocji człowieka. Wszyscy spoglądają to z dystansem, no poza Google i Apple, które zainteresowały się tematem, o ile emoji były zunifikowane na różnych systemach. No i w tym miało pomóc wprowadzenie graficznych obrazków do standardu Unicode, czyli tego, który odpowiada za to, by tekst był jednakowo czytelny na wszystkich urządzeniach świata. Obecnie to właśnie Unicode między innymi rozwija emoji i dodaje nowe. Oznaczałoby to, że niezależnie od tego, czy ktoś pisze po polsku, czy po chińsku, używanie emoji pozwoliłoby im się dogadać. I cóż, jeśli mielibyśmy porozmawiać o tym, jak to się stało, że emoji stało się tak popularne i dlaczego zaczęliśmy z nich korzystać tak chętnie, no to myślę, że tutaj najwięcej zrobiła ta smartfonizacja. No bo wiecie, pisanie na telefonie długo ewoluowało i żeby przyspieszyć ten proces, zaczęliśmy chętniej korzystać z emoji. Najpierw, wiadomo, może nie najpierw, ale był ten prosty kciuk w górę zamiast okejki, była śmiejąca się buźka zamiast hahaha i tak dalej, czy też XD. No, emoji są fajnym narzędziem do tego, by podkreślać wydźwięk wiadomości. Na tyle, że we współczesnym świecie dobrze napisane zdania bez używania emoji, które zdejmują z nas konieczność interpretowania tej wiadomości, bywają dużo śmieszniejsze niż kiedyś. I myślę, że na koniec też warto wspomnieć, że w Polsce korzystamy z emoji dużo częściej niż na zachodzie. Wystarczy wejść chociażby na zagranicznego Reddita, tam gdzie używają buziek sporadycznie, a XD to już w ogóle się nie dopatrzymy. Ciężko powiedzieć, z czego to wynika. Może z tego, że wielu z nas wychowało się na erze gadu-gadu, gdzie te emoji były kluczowe. No myślę, że gadu-gadu na pewno w pewnym stopniu miało wpływ na naszą komunikację internetową. To znaczy, to nie tak, że na zachodzie nie mieli emotek albo nie mieli takich komunikatorów jak gadu-gadu, ale myślę, że jest to pewien ewenement po prostu na skalę europejską. Tyle i aż tyle. No i cóż, ode mnie to by było tyle. Jak sami widzicie, ta historia emoji jest dosyć złożona, bowiem one powstawały w czasach, kiedy jeszcze nie mieliśmy tak naprawdę internetu, dostępu do internetu. Zanim ta wieść o tym, że coś takiego istnieje, się rozeszła, no to sporo wody w Wiśle musiało upłynąć. No i cóż, ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie, do następnego materiału. Cześć, pa!